Tak jak Państwo widzą, wykonujemy w tej chwili takie prace cząstkowe, jeśli chodzi o uzupełnianie cegieł w części fundamentowej zamku. Nie było łatwo zdobyć te cegły, bo są to cegły gotyckie, rozbiórkowe, takie jakie powinny być stosowane do prac konserwatorskich w zamku średniowiecznym. Takich prac my w minionym roku mieliśmy sporo, bo częściowo wymienialiśmy parapety tutaj w oknach na dziedzińcu. Kolejne prace to były prace na wysokościach. Wynajmowaliśmy podnośnik i uzupełnialiśmy brakujące dachówki, inne elementy blacharskie związane z orynnowaniem i, i uszczelnieniem dachu. Kolejne prace to było uzupełnianie tralek w poręczach, szczególnie w skrzydle zachodnim, tam gdzie były one zbyt rzadko rozstawione i ze względów bezpieczeństwa musieliśmy je uzupełnić. Kolejne prace, które również przeprowadziliśmy w ubiegłym roku, były związane z konserwacją i naprawą oświetlenia zewnętrznego zamku, tak żeby podnieść jego atrakcyjność i żeby szczególnie w godzinach wieczornych cały obiekt prezentował się bardziej okazale.